Hello, my dear, a moi drodzy. Idę teraz do IKEA, wiecie? Przeszłam tutaj z tego miejsca. Widzicie ten freeway? To jest tutaj, a tu jest zaraz most. Zjeżdżają na most. A tu jest w tą stronę, na skróty poszłam, IKEA. Proszę bardzo. Tu właśnie byłam. A M C. Także różne te, te biznesiki takie prywatne, milionerów. No a ja sobie idę tu na skróty, jestem zmachana, bo tam chciałam zaparkować, ale tak mnie obróciło, że wylądowałam z powrotem na, na freewayu, na ulicy i po prostu się zawróciłam, a później zobaczyłam, że jeszcze mało tego, tak drogo kosztuje ten cały, te sklepy, bo to wiadomo. I jeszcze w dodatku, moi drodzy, za ten parking trzeba tam płacić, nawet nie wiem ile. Widzicie tutaj IKEA? Okej. Jakiś facet idzie. Hi. You came from the bus?
No,
How come you walking?
I was in a place nearby. I decided to walk.
That's good. It's good exercise anyway.
Exactly.
Yeah, yeah. I park far away, you know, but, but you know, I was in shock because they charging for the parking here.
Oh, I see. Right.
Not IKEA, no, no, not IKEA.
But not IKEA.
No, but this, this, you know, this, this place is so expensive because they have the Victoria's Secret too, you know.
Yeah. <clears throat> Yeah. Hmm.
So, okay, have a nice walk. Facet spaceruje sobie. Okej, słońce bije. Tak, słońce bije, ale nie wiem, nie umiem tam nawet, wymachuję tą kamerą. Kurka wodna. Dobra, idziemy do IKEA. Powinna, no tędy nie da rady, bo tam nie ma chodnika nawet. Także będzie tutaj. Tu mają bardzo dobre lody, tak włoskie lody. A ja chcę sprawdzić, moi drodzy, materac. Bo mam takie łóżko, że po, pozwoliłam komuś zostać na noc. Tydzień czasu ta osoba nocowała. I wściekła, że mówię, że słuchaj, już nie da rady, wiesz. I tego, bo ukradła mi rzeczy. I ja nie zauważyłam i mówię, słuchaj, musisz iść. To wiecie, co mi zrobiła ta osoba? Materac. Za trzysta dolarów zniszczyła. Także materac stoi i tego. I tak stoi to wszystko. Chcę zobaczyć, jak nie, to za-, zamówię na Amazon.
Tutaj właśnie mają tu z boku, podjeżdżają i ładują, ładunek robią. To jest bardzo fajnie, wygodnie, dlatego że ja już nie będę wracać freewayem, tylko bocznymi, małymi ulicami, bo widać, że ruch jest bardzo i nie chcę w korku stać, bo to jest taka teraz taki czas, że ludzie z pracy wracają. Nie wiem, czy tędy mogę wejść, czy nie, chyba tak. Zobaczcie, czy jest muzyka. No tu mają super lody, wiecie. Mało tego, tu jest coś pięknego, że tu jest ten dżem z czerwonej porzeczki. Tu nie, nigdzie nie znajdzie człowiek czerwonej porzeczki dżemu, ale tu jest. Ja jestem na samym dole, to już tutaj ludzie wracają z góry na dół. It's a beautiful dog. What kind?
Um, it's a Shih Tzu Kurome.
Beautiful baby. Okej, chcę wam pokazać ten dżem i soki. No, żeby tutaj nie kupić dżem, powiedzmy sobie, z czerwonej porzeczki. Is something good?
Maybe.
<laughs> Candy, huh? It looks good. O, dobra, poczęstujemy się. O, lody mamy tutaj. Nawet wcale nie drogo, nie wiem, co to jest. Takie malutkie, jak to dawno temu były ciasteczka. Dolar dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy tu podatek się płaci, czy nie. Ale nie, o, tu jest sok. Z jagód najlepiej, ja bym dostała z jagód sok, ale bym się cieszyła. Ale co wam powiem, to wam powiem. Dziękuję za... Y, y, mam nowego przybysza na moim kanale. Bardzo serdecznie zapraszam i dziękuję ci. Mój kanał jest o wszystkim, wiecie, o prawdziwym życiu. Po tylu latach w Ameryce wracam do, z powrotem na ścieżkę życia, bo byłam zniszczona przez gang.
Już więcej nie chcę powtarzać o tym, myśleć, ale jeszcze na drugi rok może. Zobaczymy, jak to będzie. Może do sądu ich wezmę za to, co im było zrobione. What is this? Is this is what I... Blueberry, that's what I'm thinking from Sweden, you think?
Uh-huh.
Or from Denmark? Did you ever try this?
Probably from Sweden. Yeah, it's good.
Yeah?
Have it on pancakes.
Let's see. Organic too. Blue, okay. Oh, that's what...
It's really good.
Yeah, yeah. Everything is good here, you know? <laughs>
Yeah, everything. <laughs>
Okay, so... Skąd to jest? Sweden, ze Szwecji. Wow! I to jest, no tak jak mówi ta, a tutaj nie wytrzymam, no. A, no to nie jest, okej, to jest to. I to kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, moi drodzy. A co to jest? Właśnie tu nie byłam przez jakiś czas. Tak, zaraz wyłączę wszystko tutaj, co robię, co nagrywam. Lody są bardzo ważne też. A tędy, żeby pójść, to nie wiem, czy mogę tędy pójść, chyba mogę. Cukierki za darmo. Tu lody, maszyna sam. Płacisz sobie, płacisz, wybierasz tutaj, tak jak ona wybiera. Is that the main one? Can you buy ice cream from here too? Ice cream?
Yeah.
Everything, right?
Yeah, there's, you can use that one over there.
It's two of them.
Yeah, over there.
Okay, okay. Thank you. Though. Okay, see, Swedish Bistro is now in your phone. Okay, na, na, na telefon można. Tutaj mówi, że jest. I'm gonna go for the ice cream. Widzicie tu? Maszyna. Ok, tu kamera, że ja stoję. <laughs> Śmignęłam. Jestem bardzo podniecona tym wszystkim, że widzę takie europejskie rzeczy, bo u nas nie ma polskich sklepów, tak jak u was jakieś tam Aldi, a nie wiem, co tam jeszcze jest. O Boże, jest to, co ja myślę? Zaraz zobaczę. Tak. Dżem. Dżem z czerwonej porzeczki. Ludzie. Jaki to luksus. Tak, spread. To jest spread, to znaczy dżem. Aż się muszę zapytać, gdzie ten chłopak był, co był tutaj gdzieś. A tu kuchnię, pizzę mają też.
Lodówki, pizza, hot dogi. No ten dżem to muszę, wiadoma sprawa. Kawę mają różne i tak dalej. Rzeczy. I tu szef, nie wiadomo kto, jakiś samuraj. Aż się zapytam takiej chłopaczyny, czy tam jest na górze otwarta ta restauracja, gdzie on ucieka. Tak, tego się zapytać, zobaczcie, jak wygląda. Jestem ciekawa, kto pomyśli. Excuse me, do you know if the restaurant is open up there? It is? Thank you. Okay. Jest otwarta restauracja na górze, mówi. Ja, ja, otwarta. No i co tu jeszcze jest ciekawego? Wiecie co? Wejdę chyba tędy odwrotnie. Zobaczę. Tu są takie super, to jest tak zwane, na samym dole to jest sam dół. To jest ten uh, basement tak zwany. Okej. Hold on, woman. Ciekawe, czy tędy mogę przejść. A, przejdę, zobaczymy. Can I go this way? All right. Okay, okay. Oh, but that's exit. This way? So what? Oh, thank you. I appreciate. Patrzcie, jak się rozsunęło super. Rzeczy, nowe porobili rzeczy, wiecie? Okej, tu jest ten cały warehouse, to znaczy na samym dole piwnica. Widzicie, jak do góry tam macie poskładane różne rzeczy. A tu jest bardzo interesująca sytuacja. Tak jak my Polacy, którzy wychowali się w komunie, jakiś tam malutki uszczerbek czy coś, to, to jest nie problem. Można wymienić półeczkę, nowiutką kupić i wszystko jest gra. dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Widzicie tutaj, a było kosztowało dwieście czterdzieści dziewięć. Fajne łóżko, ale sama rama, ale to nie szkodzi. Albo to. Materac kupujesz, nawet fajne takie, o. Zobaczcie, jakie tego. Tu kiedyś kupiłam właśnie, się zdziwiłam, bo kupiłam na poszewki na ten. Oh, it's okay, don't worry about it. Don't, it's okay, don't worry. I'm not gonna go through. I'm just wanna look. How old is your baby?
Two months.
Two, and you not, you took the baby, oh, what is boy or girl? It's okay to take out? It's today is beautiful day.
Yeah.
How cute. Oh my goodness. Look at this. Brand new life. Everything the best. Grow, grow healthy and happy. Beautiful. Okay. I just wanna see what they have here. This is nice too. Okay, ile to kosztuje? Ten kolor niespecjalny. trzysta czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nawet nie jest złe, bo takie... Tylko że ten kolor sobie. A to ile kosztuje? Co to ona siedzi tu na tym? one ninety-nine.
Babcia, matka siedzą w domu na benefitach i sobie chodzą. A ja pracowałam, moi drodzy. Nikt mi nie dał żadnego benefitu, nic za darmo, kompletnie nic. I dlatego robią dzieci. Mówię prawdę. Ci, co Polacy są tutaj, korzystają z benefitów, to oni będą kryli, nie będą mówić, będą wam lali wodę, a mi nie zależy, bo ja nic nie dostałam za darmo. To ja wam wszystko powiem prawdę. Macie jakieś zapytanie, ok? Ciekawaś, ciekawość jakaś, jakakolwiek. Wszystko wiem i wszystko wam mogę powiedzieć. You need more muscle. <laughs> It's pretty light.
No, no, I got it.
Oh, oh. It's pretty light though, right?
Yeah, it's not too bad.
It's like feather almost. How much? What is wrong with that uh, piece? Nothing wrong?
Scratched on the side right here.
That's it. That's what I like about this area here, you know? Tiny scratch is not big deal because that's you can just re- yeah, yeah. All right. Lampę potrzebuję, ale to przy okazji. Tak. Powinnam pójść na górę, zobaczyć te całe, jak to się mówi, a materace. No, każdy wie, jak IKEA wygląda. Także nie muszę już tam pójść na górę, czy coś nagrywać, bo dlatego, że pójdę tam do... Dzwoniła mi, także powiedziałam, że będę na górze yy, w tym, w restauracji. Wiecie? Okej. Na tym zakończę. Na takim tym, okej. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za oglądanie i dziękuję za wszystko. Ktokolwiek, cokolwiek chce wiedzieć o Ameryce, wszystko wiem. Wszystko przeszłam. From A to Z, od A do Z. Pozdrawiam. Na razie.